Witam Państwa serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i dzisiaj zapraszam Państwa na zakupy do Netto. Warto bowiem zwrócić uwagę, że Netto to nie tylko szeroka oferta niedrogich produktów spożywczych. Znaleźć tam można także całkiem ciekawą ofertę przemysłową, czego przykładem może być niniejsza oferta. Zapraszam zatem do przejrzenia, ale zachęcam także do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje, gdzie codziennie znaleźć można najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Życzę miłej lektury, ale przede wszystkim udanych zakupów. Do zobaczenia zatem w sklepie i miłego dnia.